Cześć moi drodzy, zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu KŚ Wyjaśnia. Dzisiaj opowiemy o pewnej miejskiej tajemnicy, bo najczęściej spotkamy ją w mieście, a dokładniej na stacji benzynowej. Być może zastanawialiście się, dlaczego na stacjach benzynowych, w większości z nich przynajmniej, trzech, czterech, które ja ostatnio sprawdziłem, widoczny jest bardzo dobrze znak zakazujący używania telefonów komórkowych przy dystrybutorach, w obrębie dystrybutorów w zasadzie. Czemu ten znak tam jest? Czy telefon komórkowy stanowi jakieś zagrożenie dla dystrybutora, czy być może może spowodować eksplozję, wybuch, pożar i stracimy w wyniku tego życie? O tym, dlaczego tak jest, dzisiaj w KŚ Wyjaśnia serdecznie Was zapraszam. No właśnie, zapytałem pracowników, menadżera stacji benzynowej, czy wiedzą, dlaczego taki znak jest tam umieszczony i większość stara się odpowiedzieć, że być może to wynika z czegoś, prawdopodobnie to wynika z czegoś, ale nikt nie był w stanie mi odpowiedzieć jasno, klarownie i konkretnie, bo w zasadzie jasnej, klarownej i konkretnej odpowiedzi nie ma. Od kilkunastu lat w Polsce na stacjach benzynowych pojawia się taki właśnie znak z przekreślonym telefonem komórkowym. Powiem więcej, w niektórych państwach istnieje prawo zakazujące jasno korzystania z telefonów komórkowych w obrębie dystrybutorów, ale takie prawo też trochę wyjaśnia, dlaczego być może taki zakaz istnieje, ponieważ to prawo oprócz telefonów komórkowych zakazuje używania wszelkiego sprzętu elektronicznego w obrębie dystrybutorów, w tym m.in. nakazuje wyłączenie samochodu i świateł w samochodzie podczas tankowania. Może to mieć więc znaczenie takie, że nasz telefon komórkowy czy inne urządzenia elektroniczne poprzez promieniowanie elektromagnetyczne mogą wpływać w jakiś sposób na działanie dystrybutora, czyli na przykład zawyżyć albo zaniżyć odczyt, a więc i pieniądze, które będziemy musieli zapłacić. Jest to podobne gdybanie wpływu naszego sprzętu na inny sprzęt, jak w przypadku trybu samolotowego i o tym opowiemy w którymś z następnych materiałów. I w Polsce być może też o to chodzi, ale pojawia się też drugi trop, czyli pożary. Otóż w ciągu ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu lat na stacjach benzynowych dochodziło do różnych zapłonów i w ramach analizy tego, co się działo przed takimi zapłonami, biegli dochodzili do tego, co się mogło wydarzyć. I okazało się, że w wielu przypadkach, nie chcę tu mówić o większości, czy też nie podawać konkretnej liczby, ale w wielu przypadkach zauważono, że przed wybuchem takiego pożaru osoba, która spowodowała ten pożar, wchodziła do samochodu właśnie po telefon komórkowy. Po wyjściu dotykała ona dystrybutora i cyk, pożar gotowy. Skąd ten pożar? Otóż telefon komórkowy nie ma wystarczającej mocy, żeby wygenerować iskrę, czy wygenerować jakiekolwiek napięcie, które mogłoby wywołać zapłon oparów paliwa. Natomiast ładunek elektrostatyczny już jak najbardziej ma taką możliwość. Skąd się ten ładunek elektrostatyczny bierze? Otóż wchodzicie do samochodu, ocieracie się o tapicerkę, wychodzicie, jesteście już naładowani elektrostatycznie. Najczęściej rozładowujecie ten ładunek poprzez dotknięcie karoserii, wtedy czujecie porażenie prądem, dotykacie waszego ukochanego samochodu, a on robi wam krzywdę. Czasami jednak nie dotykacie tego samochodu wychodząc, ale idziecie prosto do dystrybutora i chcecie złapać za Pistolet dystrybutora i wtedy metalowa część tego pistoletu zabiera ładunek z Was, wywołuje iskrę i bum, przepis na pożar gotowy. Takich pożarów w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat było ponad 100, więc prawdopodobnie, tutaj też nie chcę mówić za wszystkie przypadki, nie ma tutaj żadnego związku telefon komórkowy i potwierdza to nauka. Telefon komórkowy nie ma takiej mocy, żeby w jakikolwiek sposób wywołać pożar, natomiast elektrostatyka jak najbardziej. I nie ma znaczenia, czy idziecie do samochodu po telefon komórkowy, czy pójdziecie do samochodu po batonik, czy po cokolwiek innego, nie ma to żadnego wpływu. Dlaczego więc na stacjach benzynowych jest zakaz korzystania z telefonów komórkowych? Ponieważ ludzie bali się telefonów komórkowych. Tak samo jak przed pandemią COVID ludzie bali się 5G i mówili, że usmaży nam mózg, wywoła nam raka głowy i wszystkiego innego. Tak pod koniec lat 90. ludzie obawiali się telefonów komórkowych. Doskonale pamiętam, w telezakupach były nawet takie specjalne naklejki blokujące sygnał i promieniowanie elektromagnetyczne. Wystarczyło podnieść baterię, nakleić taką naklejkę za kilkadziesiąt złotych i bum, w magiczny sposób wszystkie promienie nie idą prosto do naszej głowy, tylko rozpraszają się gdzieś na zewnątrz. Oczywiście ta naklejka nie miała żadnej mocy, ale ludzie to kupowali, ponieważ bali się tego. I wiele osób też bało się, że takie promieniowanie może spowodować pożar i wybuch na stacji benzynowej, a nikt nie chce przecież zginąć w pożarze na stacji benzynowej, dlatego też po prostu wiszą zakazy korzystania z telefonów komórkowych i tak naprawdę wiszą one tylko dlatego, że już jest taka tradycja, bo sobie wiszą i nikt nie chce tego zdjąć, bo w zasadzie czemu miałby się nie zabezpieczać w taki sposób, bo nuż komuś wybuchnie telefon w ręku i wtedy stacja benzynowa może być, a wybuchła Ci bateria, mamy zakaz korzystania z telefonów komórkowych, ale to jest chyba najbardziej absurdalna rzecz, która może Wam się wydarzyć na stacji benzynowej. Dziękuję. Następnego razu trzymajcie się, cześć, zapraszam na wszystkie nasze media, na których tylko jesteśmy, a ja życzę Wam miłego i spokojnego dnia, wieczoru, tygodnia, bez wybuchów i pożarów na stacji benzynowej. Cześć.